Dobra, gramy, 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 kurwa, namówiłeś mnie.
Z tobą.
Ale, o chuj, to...
Ja pierdzielę i więcej tego matka nie miała? O.
Dobra, ArameQ. Witaj, dzwonię, kurwa.
FPS-y. Ręce do góry.
Uj, spierdalam. Idziemy szukać. Ja się nie poddam tak.
Dawno nie grałem w FPS-y.
Ja pierdolę, ile tu generatorów, chłopie.
Mówię, więcej ich matka nie miała.
O. Siema, panowie.
Którędy uciekają?
Są w domku, chodź do domku, kurwa.
Spokojnie, już idę. Dzień dobry.
Ja pierdolę, dobra.
Kuźwa! Nie umiem strzelać! Jenu ono.
Trust me, I'm like a smart person.
O, ktoś tu latarki nie ma. Chodź tu, Alucard.
Co tu się dzieje? Co tu wybucha? Czuję się jak na wojnie.
Do tego...
O, dzień dobry. <laughs>
Łap ich, łap ich, łap, łap ich.
Gonię ją. Kuźwa! Tu trzeba być precyzyjnym. Ja tak nie umiem.
Jeden generator już naprawili, kurwa. O, coś ty, kurwa, kobieto odjebałaś. Ajaj, kurwa, jednak dobrze odjebała.
No, ta broń nie umie strzelać. Przysięgam, to nie moja wina.
Kurwa, no skill. Co ona tak
Kuźwa! Nie umiem strzelać.
Kurwa, coś czuję, że nas okrają.
Tu jest chaos jeden wielki, ja nie wiem, co tu się dzieje.
Co tu, kurwa, paleta robi?
O, witam. To jest projectile, czy to jest co?
Kurwa. Dobra, mam.
Ja nie wiem, co tu się dzieje.
O! Jak to... Ej, tu haków nie ma, kurwa. Gdzie ona, kurwa, znikła? Dobra, bo ja chyba będę musiał Legionem jednak grać.
O, mam ją.
Też mam. Ej, to mi się podoba, kurwa.
O, Alucard się ma, Eniu. Po co ty tu do mnie przyszłeś? Ty, życie ci niemiłe, kolego.
Tu chodź tu do mnie, kurwa. Chodź tu. Znalazłem cię.
Za tobą jest kobitka. Dobra, ciul, ja ją gonię.
Ja mam, kurwa, tego...
Co tu się dzieje, panie? Jezu, co się tu dzieje?
Ej, nie, dobra. Krajem, kurwa, tym, krajem tym, jak się to mówi?
Kuźwa, nie umiem strzelać.
Tym, dobra. Później zmieniam klasę na, kurwa, jednak Legiona. Legionem będzie coś zajebiście grać.
Stary, ty coś robisz?
Tak, jedną powiesiłem. Dobra, zostały dwa do naprawy, nie? Ty. Jak działa to przeciąganie? Hmm?
Musisz tym prawym przytrzymać, żeby kurwa ten... Chuj, jeden został. Ale mamy przejebane.
Panie, to jest chaos, ja nie wiem, co tu się dzieje.
Ja wiem.
Nie trafiłem.
Dobra, gonimy ją. Ona nie ucieknie nam. Svetlana, kurwa, wyśpiewa.
Ej, jedna brama jest? Nie, dwie. Ty, ja idę do jednej bramy.
Trzy są.
Co? My nikogo nie zabijemy.
Dobra, zabiłem. Ja chyba mogę od razu kurwa na hak wstać, co nie? No, no, no. Gdzie ona kurwa znikła? Kurwa, nie dosięgłem. Co ty kurwa kobito chcesz zrobić?
Cześć. Dobrze.
Kurwa, mam... To słaby zasięg mam.
Już cię podnoszę, bye bye. Jedną złapałem.
Podoba mi się ten tryb.
Nie, bo u mnie otworzyli. Kurde, panie. Źle jest.
Kurwa, to z weszłem przypadkowo. Nie, ja tu kurwa muszę... Tamtą też otworzyli, ja pierdolę.
Nie.
Dobra, wypierdalać już. Wypierdalać mówię, kurwa. Wypierdalać.
Kuźwa, nie trafiłem.
Nie, dobra, tam tu trzeba inną postacią pójść. Ty, ale ktoś skinął już. Jedna skinęła, jest dobrze.
No jedną zabiłem. Tylko ja jestem tutaj dobry, nie? Pytanie, otwiera tamtą bramę, co i gdzie ona jest?
No wy kurwiszone jebane, gramy na Nemesisa.
Ja pierdzielę, ile tu osób w jednym miejscu?
No, a tu czemu zombiak przyszedł? Czemu ja szyję, kurwa? Mnie jeszcze nie torwali. Dostałem pile. O. Torwali mnie. No kurwa jebana pielęgniarka.
Co daje strzykawka?
No, jak Nemesis ci pierdolnie zarazą, to strzykawka jest po to, żeby się uleczyć, co nie? O kurwa, Nemesisa widzę, chodź tu. O, no kurwa, patrzył się na mnie i chciał mnie uwolnić.
Biegnę do ciebie. To jest... Ty zmieniasz pozycję, czy co?
Raz, kurwa, zauważyłem, że kurwa można zmieniać pozycję, nie wasz. Chodźcie mnie uratować. Zapłacę wam 5 zł.
Biegnę. Czekaj, mam innego kolegę po drodze. Ile? 50 zł? Dawaj.
Ej, tu pielęgniarka. Chodź, uleczymy się.
Jestem cały. Nie muszę się leczyć.
Gdzie? Mnie uleczysz, chodź tu.
Nie, zombie.
Gdzie ty?
Byłem koło ciebie, gdzie ty spierdzieliłeś? Tu jest.
Mnie nie widzisz? Rozumiem, jakby zabójca był ślepy, a ty?
Ja jestem podwójnie ślepy. <laughs>
Masz specjalne okulary.
Widzisz tego zombiaka? <laughs>
Dobra, lecz mnie, kurwa. Lecz mnie.
Chodź.
Jestem zarażony i tak już. Lecz mnie. Ulecz mnie tylko.
Jak się dropi, to bym dał ci strzykawkę.
R, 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 R-kom, R-kom, R-kom.
Ry? Mas, o.
Ta, dobra, dawaj. No ale tu nie podkosz. Dobra, zajebiście. No przestań! Czemu tu nie może być jakiś Nemesis przyjść? Bo Nemesis może te zombiaki rozjebać, kurwa.
Po co miałby?
No to staje pusta te... O kurwa, co pierdala tutaj? Ja spierdalam. Jak tu kurwa pielęgniarka jest? Co nas czekać? Albo Nemesis, kurwa. Nie wiem, jedno z dwóch.
Nemesis.
Chodź, chodź mi pomóż dziadek naprawiać. To jest Nemesis czy kurwa to jest człowiek, kurwa, tam chodzi? Sie, co? A tam. Nemesis cię zajebał.
Gonił mnie, fokusował się na mnie.
Gdzie ty kurwa jesteś? A, ty już uleczony jesteś.
Leon mi pomógł.
Nie. Nie uleczony. Dobra, niszczę totem. Może przez te totemy kurwa są o wiele lepsi. Nemesis kurwa się nie zaatakował, po prostu on jest przyjazny w ten sposób. Chciał się przytulić.
Nie ufam mu.
Byłem koło Nemesisa, nic mi nie zrobił. A może dlatego, że kurwa mnie nie zauważył. Racja. Jest tam pielęgniarka, dobra, trudno.
Jak jesteś obok nich, weź im pomóc.
No kurwa, właśnie, no nie wiem, czy to jest lepszy.
Wiesz co, bo zaraz wszyscy zawisną i będziemy mieli problem.
No się lecz się, kurwa. Gdzie jesteś?
W domku.
Uratowany jesteś. Dobra, weź kogoś, żeby cię uleczył. I tyle. Albo weź znajdź apteczkę.
Jak tu zjawa jest. Nie wiem, co zjawa mi pomoże. Latarkę znalazłem.
Nie, kurwa, co ja zrobiłem? Pokazałem Nemesisowi, że ma to wejść. Chłopie! Nemesis! Bądź! O! Ty, ślepy jest, nie widzi do kury. Takich Nemesisów to szanuję. Kurwa, ta pielęgniarka mi tylko mi niepokoi, tak szczerze. I ciągle słyszę Nemesisa. To jest problem. Czy to jest pielęgniarka, kurwa, teraz? Ma taki dźwięk.
Naprawi ktoś generator? Nie.
No kurwa, jebana pielęgniarka tu jest. Ja pierdo...
Wiesz, że jestem obok ciebie? Dwóch się na mnie rzuciło! W mieście.
Nie, o, dobra, nieważne. Jest Nemesis i jest Albert Wesker.
Jaki Albert?
No, mózg operacji.
Jaki mózg?
Albert Wesker. No kurwa, ten szanszuje. W tych okularkach ciemnych.
Widziałem typa z siekierą czy czymś.
A nie! Ej, co jest kurwa?
Ej, bo jeden chyba awcy.
Nie ma Nemesisa, jest, ale jest skrzynia z Nemesis. Nie mów, że kurwa... Wesker też ma kurwa ten... Ze skrzyniami, że on też może zaraszać.
Możliwe, możliwe.
O, siema! Nie zwróciłem uwagi, że to ty.
Ty, to ty?
Tak.
<laughs> No to ciekawy zbieg okoliczności.
O, ktoś wyszedł. Ma pana.
Znowu mam ba... Co to miało być? Ej, mi się nawet to nie pojawiło.
Zrób ze mną...
Patrz, tu ma zawka.
Ej, dobra, zrób zdjęcie rób zdjęcie.
Czekaj, którym to? Którym się robiło screeny?
Print screenem. F12.
Dobra, poczekaj, ja muszę stać. O.
Dobra, odchodzimy.
Będzie. Najebałem 500 zdjęć. Dobra, ja idę może ich od... A nie, oni sami się uratowują.
To jest generator, ale idź do innego generatora.
Dobra, ogólnie jest jedna postać, bo drugi jest AF. I mamy wpierdziel.
Ty, ale myślisz, że kurwa Albert Wesker nas nie rozpierdoli? Rozpierdoli, on ma tego szarża dziwnego.
Whiskers, daj mi spokój. Adam Whiskers.
Paratens, paratens, urururururu.
Nie!
Aha, chyba kurwa.
<laughs> Przekręcił mnie.
Nie. Ja już myślałem, że ona ten... Co ty tam kurwa robiłeś?
Kryłem się za nią.
A, kolejny klucz zajebi.
Ej, kolego, jestem koło ciebie. <laughs> Ile razy on będzie przez ten murek przeskakiwał?
Nie, nie kapuj! Proszę cię. Dobra, on żartować nie umie.
Jak on szybko zapierdziela.
Dobra, róbcie, róbcie, róbcie! Jako z nim się pobawię. Bo to jest te... Co mi się uruchomiło? Zdjęcie kurwa zrobiłem. Ty, ale kurwa... To jebany jest ten wallhack.
O, nagrane mam to.
No kurwa. Dobra. Czemu ja kurwa print screena... Czemu ja kurwa jakimś chujem... A, bo tego print screena zrobiłem. Bo musiałem print screena kliknąć. Aha, ty... Jakieś umiejętności się odblokowuje, kurwa. Jak się ma już tę jedną kreskę na haku byłeś.
Pójdź! Skąd to?
Ja chcę przynajmniej ucieknąć z tego trybu, kurwa, co nie?
Nieważne.
Dobra, uciekamy.
Otwierajcie tę bramę, zanim on tu przyjdzie.
Dzień dobry państwu, fajna pieczeczka dzisiaj się zabrała.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Idziemy do Perina, proszę państwa.
Nie, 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 tam jest brudno.
O kurwa, on Tam widzę Amerykanina.
Otwierajcie, otwieraj, otwieraj szybciej.
Ale nas tu nie było.
I jak się biega?
Zapierdalać. O. Powiem ci, że fast foody mi się przejadły. Znaczy hamburgery oraz pizzę bym się zjadł. Ale kebaby mi się już przejadły na przykład.
Ja tam bym ojebał. Kuźwa, co tu zombie robi?
Ty to ty.
Jestem niebieski.
O, bo Nemesis, ej, Nemesis jest tu.
Smerfem jestem. Jestem smerfem. I jestem, co się teleportuje. Mam przerąbane.
Pielęgniarka jest.
Czemu dwóch na mnie? Czemu zawsze jest dwóch na jednego? Nie, ty, nie pielęgniarka, ten typ, darmowy.
Czekaj, co?
Co się chyba niewidzialny robi.
A to z nim akurat łatwo jest.
Jestem smerfem, pomocy.
Oho.
Czemu mnie? Fokus mają na mnie, nie podoba mi się to.
Mi się nie podoba, że kurwa otwieram skrzynki, a tam nic nie ma. U mnie... Ej, mam strzykawkę dla ciebie. Gdzie ty jesteś? O kurwa! Pytam się, gdzie jesteś, a ja idę prosto na Nemesisa.
Debil. O, mam strzykawkę. Jak to się używa? Tak. O! Prosto w serce. Zdrowie jak ryba. Jak kornison bym rzekł.
A,
O nie, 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 nie tędy, nie tędy, nie tędy droga.
Ty, bo kurwa ten. Strzykawka to nie jest jako przedmiot. Taki, to jest przedmiot dodatkowy. Ale zajebiście. Panie doktorze, czemu pan nic mi nie powiedział, że pan jest ranny? Uleczę pana. O, pan ma ładne plecki.
Wiem. Dbałem o nie.
Czekaj. Pułapkę założyłem jak coś.
Jaką pułapkę?
No, widzisz u góry co jest?
Nie.
Dobra, uciekamy, niech rozwalę ten ArameQ, powiem ci jedną rzecz. Nie poddawaj się.
Spierdzielaj!
O chuj. Ale wiesz, że to jest twoje ostatnie życie.
Proszę cię.
No co, kolego! Proszę cię! Kolego, nie?
Dobra, uciekaj.
Nie? Ja się z nim cały czas kręcę, ty kurwa! Ej! Kuźwa, nie!
O kurwa!
Chory jestem! Zombiak podszedł mnie od tyłu.
Uciekaj! Uciekaj! Czemu ty nie spierdoliłeś podczas tej akcji, kurwa? Brałem go na siebie.
Nie, co?
Brałem go na siebie, a ty kurwa nie spierdoliłeś?
Nie. Ej, ale jak ja mu spierdalałem nie wokół.
Gdzie ty kurwa jesteś? Bym cię uleczył.
A chuj wie, koło bramy jakieś. Chyba. Nie wiem. Koło zamku.
Ej, ale tak szczerze, ten tryb mi się podobał jeszcze dlaczego? Po pierwsze, więc dużo tych krwistych punktów. A po drugie,
Co za zabawne to jest.
jak masz ogarnięty... Stary, to jest zabawniejsze niż kurwa 1 na 4, kurwa.
Tylko wiesz co, ja nie wiem, czy 2 na 6 nie powinno być. 8 to trochę za duży chaos mi się wydaje.
Uwierz mi, jak O kurwa, a ty co tu robisz?
Nemezis cię goni?
Nie. Ktoś inny. Niewidzialny chuj. Tak zwany. Ale z nim to łatwo się ten, ta.
Kuźwa, dziadek, nie lecz mnie! Tu jest Nemezis, kuźwa! Jestem koło bramy, gdzie jest Nemezis, nie?
A jestem kurwa też koło bramy, ale jest kurwa koleś kurwa z sesorem.
A nie, to nie jest brama. A nie, jest brama.
Gdzie otworzyliście przejście?
Nie wiem.
Ej, tam jest jakaś brama. Co otwierasz właśnie? To idę tam. Tylko czekaj. Otwieraj, otwieraj, otwieraj.
Myślisz, że co robię? O kurwa, bierz go na siebie.
Dobra, uciekaj.
Jest.
Uff.
Ja pierdzielę. O nie, dzieciak przede mną.
Dzień dobry, panie starcu. Idę zajebać
Stój, bo strzelam.
Dobra. A spróbuj tylko we mnie strzelić, to ci kurwa... Mi się wydaje, czy prędkość jest zmniejszona? Dobra, masz jednego.
Ale szybko poszło. Ej, ale dobre kombo, jakbyśmy tak we dwóch łazili.
Kurwa, jaki on jest zajebany, widzisz, ile zarażonych jest?
No, dostałem badkę. O, ale ej, dobra, na klawce się przyjemnie gra. Z zabójcą tym.
Ty, mi się zajebiście gra kurwa Legionem.
No i czego próbujesz uciekać? Jak się chowasz, nie mogę w ciebie celować, nie? Strzelać w ciebie, ale kuźwa tak. Tak cię złapię, nie? Kobieta. Wiesz, co ci powiem? Tą moją klasą, co ja jestem, a jak gram na klawce, to kuźwa ich wszystkich wybiję, nie? Ja pierdzielę. Nie, no oni są głupi. Tępi. Gonisz kogoś?
Leczą się, leczą się, kurwa. Ta. Zaraza, zaraza. Dobra, mieją. Co się stało?
Zabij. Kuźwa, nie ten przycisk klikłem. Dobra, bierz ją. <clears throat> Ej, tam jest, pa. Tutaj jest.
Czekaj, gdzie?
Tu.
Dobra, idę tam.
O, już nie ma, już nie ma. Idź kolejnego. <clears throat>
Ty! Ja chcę te pile, bo ja im kurwa infekcję dałem i oni są powaleni teraz. To nie dało mi ogłuszenia przecież. Ty, ArameQ, idzie nam lepiej niż ostatnio.
No stary, ja co chwilę kogoś powalam, nie? <clears throat> Masz tam kilku, co jedną?
Jedną, ale zabiję już ją.
Dobi, dobi.
Albo te, dobra, PSP ja.
Very good.
No i tą postacią mi się o wiele lepiej gra.
Jest, jest. Stary, ja lubię tym grać, nie? Na klawce.
Ale połączenie Legionem z tym to chyba jest najlepsze kompo, ci powiem.
No ty szybko zapierdalasz, to ja z daleka ich biorę. Jak złapię, to ty możesz kuźwa dobić, nie? Z daleka. Ja ci kuźwa zatrzymam, a ty kuźwa dobijasz.
Słyszę ich, kurwa, słyszę ich.
Idę, idę do ciebie.
A, nie. Kurwa, to ja słyszę ją tylko z tego, z haka, ja pierdolę. Zmarnowałem.
Łapki.
No, pułapki. Ale... Mówię na to hak. O, widzę jednego, chodź tu, przyjacielu.
Siema. O kuźwa, nie trafiłem?
Dobra. Zabiłem. Ty, ale oni dopiero jeden level zrobili, czaisz?
No. Oj, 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 ty myślisz, że przede mną uciekniesz? Ej, kuźwa. Gdzie ona leży? Tu leży.
Jak oni kurwa mają, to łatwo jest, naprawdę.
O, chodź tu kuźwa do mnie, bo tutaj lata jedna.
Dobra, idę, idę, idę.
Kurwa, nie trafiłem. Dobra, ja ją dobiję tamtą, co tego. To ty ją goniłeś?
Jadą czerwoną już konie, na spokojnie.
Kuźwa!
Kurwa, jeszcze nikt nie skinął. To się nazywa. Ciekawe dopiero. Ej, ale lepiej nam idzie niż poprzednio, ci powiem. A widzę, że
O, ona jest tępa!
widzę, że się podało u ciebie. No nikt normalnie nie zaczęła spierdalać.
Nie, a ona stała przy tym palecie.
Aha.
Ale nie zdążyła aktywować. Mam go!
Kurwa, dobra. Gonimy go.
Ja gonię czerwonego po lewo, ty idź tamtego.
Ty, ale to jest zabawa tutaj, kurwa.
Oj, oj, oj.
Moja najlepsze jest to, że moja postać. Dobra, masz go zrobiony.
Nie trafiłem go.
Jest. Masz go? Dobra, masz go.
Mam go.
Zajebiście. Idę kogoś innego szukać. Tam jest. Generator naprawia. Idę tam go zajebać.
O kurde, ty.
Idę tam za tobą. Pizza. Idę tam go gonić.
Trzy osoby. Dobra, tamta jest ranna, ja ją kuźwa zgonię.
Ty kurwa,
I co? I co? Oj, oj, oj.
Kurwa, ej, niby znerwili te postacie.
<clears throat> Dwie zginęły.
Znaczy nie postacie, tylko...
Dwie już nie żyją.
Ej, znerwili tego Legiona, ale kurwa nadal się zajebiście gra Legionem tutaj.
Daj sobie spokój, te kombo nasa, nie? To jest dobre.
Trzech już nie żyje. Idziemy szukać reszty.
Ja pierdzielę.
O, czterech już nie żyje. Ty. Połowa została.
A to ty jesteś. Dobra, to ja pójdę tam, ty idź tędy.
Dobra, widzę. Widzę cię, kurwa.
Dwóch jest?
A, dwóch jest. Potrzebuję wsparcia. Idę teraz po Leona.
Dobra, ja biegnij po tamtego, biegnij, biegnij.
Ty ja po czerwoną. No ty kurwa, on się... Ej, stary, on się teleportuje.
<laughs>
Ping ma zatuszy.
Pomóc ci? A, masz go.
Nie. Stary, Legion jest taką tajebaną postacią, bo on ma sprint, kurwa, co nie? I on może przez palety przeskakiwać.
Ja pierdzielę, ty, trzy osoby tylko żyją.
A.
Co on odpierdziela?
Kurwa, ej, bo teraz, dobra, pomóc ci tam zabić?
Tak, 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 pomóż, pomóż.
Tu teraz, chodź tam, gdzie jesteś?
Dobra, już mam ją. Ty ostatni został. Goń go.
Kurwa, uciekł. Teraz skaczę.
Dobra, ej, chuj! Jeden uciekł, ale zobacz na wszystko, nie?
Idę tam do ciebie.
Idę tam zarażać innych.
Chodź!
Jedna wytrawiona.
No i git.
Nie zajebałem jej, musisz iść. Bo ja ją tylko zaraziłem.
Bo czekaj, bo tu jest kilku. Ciągnę go! Mam dziadka.
Czaj, że ja mu powiedziałem efekt talent zamiast pierdolić, to się przy mnie leczył.
Ty kuźwa, to nie ty? Chłop ma tego skina, co ty w survivalu.
No bo muszę teraz go zdobyć.
Gdzie on polazł? Ale ty jesteś kuźwa mądra. Zamiast uciekać, to kuźwa chciałem mnie zaskoczyć.
Ty, bo kurwa... Oj, kurwa, ci to...
Kurwa, ale ma fart.
Ty, co? Ty, nałożyłeś mu jakiś efekt już?
Jebany, ty idzie do ciebie. Widzisz go?
Czekaj, co? Nie widzę.
Debil.
Zająłem się kimś innym, tak szczerze.
No kurwa!
Dobra, widzę ją, typiarę.
Dobra, pięknie.
Ty, kurwa! Nie pięknie, on żyje nadal. Kurwa, co jest? Ja ciatka konia.
<laughs> Jak on żyje?
Nie wiem, kurwa, drugie życie dostał.
<laughs> Masz go?
Ty, jest niedobrze. Oni okalniają. I co?
<clears throat> Nie wiem, co ona odpierdzielała.
Mogę go pierdolnąć? Jeszcze ja wiem, co oni odpierdalają. Ale... Kurwa, pułapkę mi stali.
Ty, ale ci okalniają, kurwa, jest niedobrze.
Co on robi? Żyjesz?
To. Co żyje, co?
Co on kuźwa robi? Bo chłopa chyba wyjebało, nie wiem, zabić go?
No, możesz go zabić, jak chcesz. Kurwa, co ona tak zapierdala?
Ja nie wiem, co się z chłopem odjebało. Nagle przestał chodzić. Ja tam biegnę do tego wyjścia, co otworzyli.
To żyje tam?
A nie, otwierają! A ty dziadek, dziadek.
Tam?
Inne otworzyli, dobra. Nie wiesz, które?
Kurwa, nie ten, co trzeba. Idę tam. Zapierdalam.
Ja idę do drugiego, ty idź tam, gdzie otwarli, nie?
Wypierdalać, kurwa. No spadać mi stąd.
Coś zginęło, jest git. Pilnuj tych drzwi.
Oj, ty koleś. Ty kurwa nie spierdolisz. O kurwa, czekaj, konie jednego ty, już kolesia.
Co ci ucieka?
Nie, dobra, mam go. Myślałem, że kurwa coś będzie.
Typiara! Chodź, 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 pomożesz mi.
Czekaj. Kurwa. No i chuj, spierdalają.
Dobra, uciekną.
Chociaż? A, spierdalają, nie.
Kurwa!